Funkcjonalnością, na którą warto zwrócić uwagę w nakładce na Archicad stworzonej przez marki ISOVER, Rigips oraz Weber, jest generator zestawień materiałowych. Na podstawie pola powierzchni i grubości poszczególnych warstw w zaprojektowanych przegrodach tworzone są automatycznie zestawienia materiałowe. W zestawieniach zostaną uwzględnione niezbędne akcesoria przypisane do rozwiązań. Nie wszystkie akcesoria zobaczymy na modelu, nie musimy się tym jednak przejmować, ponieważ po wygenerowaniu arkusza będą one uwzględnione. Zestawienia tworzone są jednocześnie w dwóch formatach PDF oraz XLSX. Nie ma znaczenia, którą nakładkę uruchomimy. Narzędzie do zestawień uwzględni produkty wszystkich trzech marek. Zanim uruchomię generator zestawień, muszę jednak upewnić się, że wszystkie dane w obiektach Saint-Gobain w modelu są uzupełnione. Jest to szczególnie ważne, gdy obiekty były wstawiane częściowo automatycznie za pomocą nakładki, a częściowo ręcznie poprzez zmianę struktury warstwowej. Dla przykładu przejdźmy na kondygnację czwartą i zaznaczmy jedną ze ścian międzylokalowych, a następnie prawy klik ustawienie wybranych ścian i łatwo zauważyć, że parametry techniczne Saint-Gobain są tutaj zdefiniowane i jednoznacznie określone, więc będą mogły być zestawione. Natomiast ta sama ściana, ale na kondygnacji niżej, została wstawiona ręcznie poprzez wybór narzędzia ściana, a następnie odpowiedniej struktury warstwowej na pasku opcji. I zobaczmy, jak tutaj przedstawia się sytuacja z parametrami. Wchodzimy do właściwości i łatwo zauważyć, że tych parametrów nie ma. Dlatego przed wygenerowaniem zestawienia musimy mieć pewność, że wszystkie informacje techniczne istotne z punktu widzenia zestawień zostały odpowiednio wprowadzone do obiektu. Żeby to zrobić, na zakładce Saint-Gobain mamy do dyspozycji przycisk Uaktualnij. W tym momencie program automatycznie sprawdza, które obiekty należą do oferty Saint-Gobain i uzupełnia je odpowiednimi danymi. Mogę już uruchomić narzędzie do tworzenia zestawień, ponieważ mam pewność, że wszystkie dane zostały uzupełnione poprawnie. Przechodzę więc na zakładkę Saint-Gobain, a następnie uruchamiam obojętnie którą nakładkę i wybieram przycisk Zestawienie w prawym dolnym rogu. Następnie definiuję lokalizację zestawienia, gdzie ono ma być zapisane. Ja zapiszę sobie to zestawienie na pulpicie i klikam przycisk OK po to, żeby program sczytał dane z modelu i odpowiednio ustrukturyzował je w zestawieniu w dwóch formatach.
Po wygenerowaniu program automatycznie otwiera zestawienie w formacie PDF. Sprawdźmy, co znajduje się w środku. Zestawienie zostało podzielone na dwie części. W górnej części mamy przegrody i informację, ile metrów kwadratowych danej przegrody czy danego systemu zostało stworzonego w modelu. Następnie jaki jest producent. W dolnej części mamy informacje odnośnie materiałów, których te systemy czy rozwiązania są zbudowane. No i oczywiście bardzo szczegółowe informacje odnośnie zastosowanych akcesoriów. Ponieważ narzędzie zostało dodane do trzech nakładek, w łatwy sposób można je znaleźć. Warto wiedzieć, że w zestawieniach generowanych z poziomu nakładki uwzględnione są tylko produkty marek Saint-Gobain. Oczywiście mogę również stworzyć zestawienia ilościowe za pomocą natywnych narzędzi Archicad, jednak nie uwzględnią one akcesoriów, które są zaszyte w algorytmach nakładki Saint-Gobain.